Dzień dobry, Mateuszu. E, przygotowałam dzisiaj dla Ciebie tekst, który ja Ci w tej chwili przeczytam. I poprosiłabym Ciebie, żebyś po wysłuchaniu tego tekstu odpowiedział mi na kilka pytań. Ja te pytania przeczytam Ci dwukrotnie. Będziesz miał nagrany filmik, więc będziesz mógł kilkukrotnie sobie go odtworzyć. To jest takie ćwiczenie, które pomoże wzmocnić Twoją percepcję słuchową i uważność słuchową. Zaczynam. Marta i Kasia z Torunia chodzą po lekcjach na zajęcia dodatkowe. Pani Julia uczy je języka angielskiego. Wiktor mieszka we Wrocławiu, a jego kuzyn Jarek w Gdańsku. Szymon i jego brat Staś urodzili się w Poznaniu. Ich dziadek Stefan i babcia Basia pochodzą z Płocka. Łucja zaznacza na mapie miejscowości, w których była z wujkiem Tomkiem. Zwiedzała Biskupin, Gniezno i Kazimierz. Antek był na obozie nad Bałtykiem. Poznał kolegów z Niemiec, Litwy, Ukrainy i Słowacji. Julka narysowała na mapie Polski Wisłę i Odrę. Potem zaznaczyła Warszawę, Poznań, Kraków i Gdańsk. Wyślę tę mapę koleżance z Berlina. To był tekst. Teraz przeczytam Ci pytania. Pierwsze. W jakim mieście mieszkają Marta i Kasia? Jeszcze raz. W jakim mieście mieszkają Marta i Kasia? Drugie. Kto mieszka we Wrocławiu? Jeszcze raz. Kto mieszka we Wrocławiu? Trzecie pytanie. Jak nazywają się dziadek i babcia Szymona i Stasia? I jeszcze raz. Jak nazywają się dziadek i babcia Szymona i Stasia? Czwarte pytanie. Co robi Łucja? Jeszcze raz. Co robi Łucja? Pytanie piąte. Kogo poznał Antek na obozie nad Bałtykiem? Jeszcze raz. Kogo poznał Antek na obozie nad Bałtykiem? Pytanie szóste i to będzie przedostatnie. Jaką rzekę narysowała na mapie Julia? Jeszcze raz. Jaką rzekę narysowała na mapie Julia? I pytanie ostatnie, siódme. Komu Julia wyśle mapę? Komu Julia wyśle mapę? To są wszystkie pytania, Mateusz. Gdybyś miał jakieś wątpliwości, jak to zadanie wykonać, to bardzo proszę, możesz się ze mną skontaktować. Dziękuję Ci bardzo i powodzenia.